Hej, witam Cię. Dziś troszeczkę do kobiet. Jaką chcesz być kobietą? Jaką chciałabyś być kobietą? O czym marzysz, kobieto? Czy kiedykolwiek zadawałaś sobie to pytanie? Wiem, większość z nas patrzy w lustro i nie lubi siebie, nie lubi patrzeć. Wyszukuje sobie mankamentów, tam pryszczyk, tam krostka, tam mi coś wystaje, to mi się nie podoba. Mało komu się <laughs> coś podoba. Kochani, jak łatwo to wszystko zmienić. Przez co? Przez akceptację. Po prostu zacząć siebie akceptować. Zawsze tak jakoś jest, że my szukamy w sobie wad zamiast zalet. Inni też szukają w nas wad, jak na ogół to bywa. Łatwiej jest zawsze powiedzieć komuś coś przykrego niż pięknego. No tak jakoś jest, no tak nas wychowano, tak nas zaprogramowano. Ale jak zaczniemy się tak zastanawiać nad sobą, co możemy w sobie zmienić, co upiększyć, w którą stronę iść, żebyśmy się poczuli lepiej. No musimy zrobić cokolwiek, najmniejszy krok, najmniejszy. Najpierw wejść tam głęboko w siebie i tak powiedzieć, o czym ja naprawdę marzę. Na pierwszy plan, co bym chciała u siebie zmienić. Czy to da się zmienić tak o pstryk, czy to trzeba poczekać, czy to troszeczkę trzeba popracować, czy to jest mój wygląd zewnętrzny, czy to jest coś, co mam w sobie wewnątrz, czy nie podobają mi się moje cechy wewnętrzne, czy ja w całości, czy częściowo, czy tylko jakaś część ciała. Właśnie, zadać sobie mnóstwo pytań, aby otrzymać potem odpowiedź. Fajnie jest wynotować sobie to, tak? I wtedy zacząć myśleć, co mam zrobić, jak mam zrobić. Kochani, jeżeli zaakceptujecie siebie, zaczniecie pracować nad sobą, to wszystko zacznie Wam się podobać. Będziecie szły coraz dalej, dalej i dalej i dalej. No jak świat Was ma odebrać? Czy Wasz partner, czy przyszły partner, czy Wasi znajomi, skoro Wy sami sobie robicie krzywdę, sami siebie hejtujecie, sami sobie, jak mówię, tam dowalacie. A można po prostu zacząć pracować nad sobą. Czy wiecie, że to, co wy widzicie wy, to wcale nie muszą widzieć inni? Jak wy tam się obmacujecie i tu mi wystaje, tam mi wystaje, tam mam coś, tam mam nogę, no to automatycznie ta cała reszta zwraca na to uwagę. Ale jak sobie mówicie piękne rzeczy, To wszystko się tak jakby odbija echem. Czyli ludzie będą was dokładnie spostrzegać tak, jak wy mówicie do siebie. Nie wierzysz, wytestuj. Ja już to kiedyś wytestowałam, gdzieś tam przeczytałam w locie, że można sobie mówić różne rzeczy i tak będą nas odbierać inni. Kochani, wytestowałam już to 2 razy, a teraz to już ze setki razy. Dosłownie to, co sobie mówię, nawet mówię sobie o swoich latach, że mam tyle i tyle i dokładnie określają mnie na tyle i tyle. To jest niesamowite. Można się tak bawić, kochani, to nic nie kosztuje. Nie trzeba żadnego wysiłku, żadnych kosztów, a po prostu zacząć się bawić. Mówić sobie, mam piękne oczy, zobaczysz, wyjdziesz następnego czy tam za kilka dni. Poprzemieszczaj się wśród ludzi i zobaczysz, powiedzą ci, jakie ty masz piękne oczy. Jak powiesz sobie, mam piękne włosy, to czy ktoś ci powie, masz piękne włosy. Masz bluzeczkę, masz nogi, cokolwiek, kochana. Testuj, zobaczysz, jak bawiąc się, nie tak na siłę, nie z takim ciężarem, zaczniesz przyciągać ludzi, którzy będą mówić ci komplementy. Ja już wytestowałam na różny sposób. Już jestem tak usypana tymi komplementami, że jak mówię, że ostatni okres teraz, który mam, <laughs> teraz jestem w jakimś tam swoim wieku, otrzymałam więcej komplementów niż przez całe życie. A dlaczego? No bo właśnie ja się zmieniłam. Ja się zmieniłam tam wewnątrz. Ja rozbudzam to piękno wewnątrz, tak? Jak gdzieś idę, coś mówię, jak się cieszę, to kurczę, to ja całą sobą. Ja nie jestem tak jak kiedyś myszka, że siedzę i tak cichutko bałam się odezwać, coś powiedzieć. Jak ja chcę o tej mojej miłości, to ja tak mocno mówię. Jak chcę kogoś tak przywitać, kurczę, tak serdecznie, to go tak witam, go ściskam. I jak chcę powiedzieć mu, że go kocham, to po prostu mówię, słuchaj, ja ciebie kocham, nie? I mi to przychodzi z taką łatwością. I dzięki temu wylewa się ze mnie ta energia na zewnątrz, tak? A wiadomo, jak mówimy to tak szczerze, z tego naszego serducha, to ona tak płynie, tak buchnie, że aż te wszystkie osoby, które są koło nas, to poczują. Tak, kochani, do 8 metrów nasze serce działa. Czyli jak ktoś stoi od ciebie 8 metrów, nie musi się martwić, że nie stoi tu, nie widzi tego, nie czuje. Poczuje. Wystarczy, że ty rozbudzisz. Więc, kochane kobiety, ja zawsze powtarzam, nieważne w jakim jesteś wieku, w jakim czasie, w jakim etapie, zawsze można nadrobić ten czas, zawsze można coś przeskoczyć, zawsze można się upiększyć. Nie ma nic piękniejszego w domu, uwierz mi, jak piękna kobieta, uśmiechnięta, radosna, szczęśliwa. Żaden najpiękniejszy mebel nie odda tego, co piękna kobieta. Kiedy ty kwitniesz, kwitnie twój dom. Kiedy twoje serce jest napełnione miłością, w twoim domu jest miłość i radość. Kiedy ktoś przychodzi do was na kawę, to on to czuje. Czuje się tą magię, bo ona cały czas się przemieszcza gdzieś.
Między ludźmi, którzy u ciebie są. Nawet kawa lepiej smakuje, cokolwiek podasz, to mogą być zwykłe paluszki, ale będą smakować tym osobom wyśmienicie. No, kto nie wierzy, niech wytestuje. Przecież to jest takie proste. Postaw paluszki, uśmiechnij się. Weź te, mówię, jak ja mówię, w tych oczach ten blask, tak kurczę, zaświeć tymi oczami, jak latarkami, jak pięknymi świeczkami, które stawia się wieczorem, aby było romantycznie. Wiecie, co kobiety mogą zdziałać? No cuda. Przecież my kobiety jesteśmy przecudowne. Tylko nas pozamykano tak w szuflady, tak? I zostawiono sobie tam na boczek, niech sobie tam posiedzi, poleży, przeczeka. No i zawsze nas tak jakoś się ocenia, że my jesteśmy te takie te zgryźliwe, marudliwe i tak dalej. No jesteśmy, no bo my jesteśmy też jak kwiaty. Jeżeli nikt nas jakoś nie adoruje, nie mówi nam pięknych słów, nie docenia, no to my tak więdniemy, tak? Pomalutku, pomalutku, tak się zasuszymy, jak ta róża i stoimy jak zasuszony kwiat. Niby jest piękny, ale to już jest zasuszony. Więc dziewczyny kochane, nie pozwólcie się zasuszyć. Jeżeli wam nikt nic nie mówi, mówcie sobie. Jeżeli nikt nie zwraca na was uwagi, to wy zwracajcie uwagę na siebie. Eksponujcie to, co macie piękne. Rozwijajcie zmysły. Zacznijcie troszeczkę bujać w obłokach. Zacznijcie chodzić w czymś innym. Zacznijcie bardziej być troszeczkę takie kobiece bardziej, nie tylko takie domowe, wiecie, domowe kapcie, papiloty i tak dalej. Po prostu musicie być mega. Uwierzcie mi, wasz partner to zobaczy, mój mąż teraz też to zauważa i patrzy się na mnie coraz mocniej i mówi mi takie rzeczy, że ja się też śmieję w głos, bo mnie rozbawia, a wcześniej mi nigdy takich rzeczy nie mówił. No nie będę to opowiadać, bo by się obraził, nagniewał i tak dalej. Są też momenty, że mnie wkurza. Nie myślcie sobie, że to jest tak słodko, że jak ja jestem taka słodka, to już wszystko jest słodko. Też mnie wkurza, tak czasami aż zakipię. Ale później sobie myślę, no nie, Bożena, no nie możesz dać się zgasić twojego blasku, twojej radości, twojej miłości, tego co masz, tylko dlatego, że ktoś przez moment coś przyszedł i ci tam próbował wmówić. A ja jestem właśnie taka troszeczkę jeszcze nadpobudliwa, muszę popracować nad sobą. Jak ktoś mi coś wmawia, a ja wiem, że tak nie jest i mi to mówi, mówi, a ja wiem, że tak nie jest i tak jeszcze kipi we mnie. Muszę sobie jeszcze to wytestować. No ale każdy człowiek napotkany jest naszym nauczycielem, więc uczę się pilnie. To jest teraz moja lekcja do odrobienia, żeby jeszcze to sobie odwalić i sobie z tym świetnie radzić. Ale i tak sobie cudownie radzę, cudownie. Tak sobie radzę, jak nigdy sobie nie radziłam. I dlatego mówię, mogę się fajnie podzielić z różnymi osobami. Mogę się pochwalić tym, że tak fajnie można się cieszyć, tak fajnie można sobie żyć tak w tej duszy, rozwijać, rozbudzać, tak pięknie kwitnąć, niezależnie od wieku, czasu.
Czy to jest noc, czy to jest dzień, czy to jest poranek. Zawsze można się zdenerwować, można się obrazić, a czegoż by nie? Bo ktoś myśli, nie, no jak już się jest takim na tej drodze duchowej, to nam już nie wolno, nic nie wolno nam się gniewać, nie wolno nam się smucić. Oczywiście, że wolno. <laughs> Przecież my jesteśmy tacy sami, jak cała reszta, ale po prostu szybciutko to zamienić, zamienić. Jak są takie zamienniki, wiecie, to na to, to na to, to na to, w złość, w uśmiech, coś tam, jakiś smutek w radość. Wystarczy tylko rozbudzić zmysły, pomyśleć o czymś fajnym, zrobić coś fajnego. To, co najszybciej nam przychodzi, to, co najbardziej nam sprawia radość, a mnie oczywiście zawsze podkreśla muzyka. Ja wystarczy włączę muzykę i jest przecudownie. O, pokrapuje mi deszczyk fajnie, ale jest tak fajnie. <laughs> Więc kochani, no to by było na tyle. Całuski, buziaczki. Kocham Was bardzo. I ślem do mojego serducha. Więc moje kochane kobiety, chcecie być piękne, to po prostu to zróbcie. Nie czekajcie na nikogo, na żadną metamorfozę, że musicie jechać do jakiegoś programu, że jakiś pan przyjdzie, pojawi się i wy dzięki temu się zmienicie. Nie. Przechodźcie swoją metamorfozę tam same od wewnątrz. Tam jak wypracujecie, tam jak wyeksponujecie swoje serducho, zaopatrzycie się w cudowne takie energie miłości, radości, na buzi uśmiech. Zobaczycie, już będzie cudownie, cudownie, cudownie. No to kocham Was. No i tyle, muszę zmykać, bo deszczyk pada. Buziaczki ślę.